Jak ci tam w tym niebie, czy z góry widać sens? Czy dalej chce się wiedzieć, co jeszcze wyżej jest? A tu święta, a tu święta. Więc jak ci tam w tym niebie, czy przydałby się swetr? Bo za cholerę nie wiem, jak w grudniu w niebie jest, a tu święta, a tu święta. Dzień, dzień, zrobili Niemcy piękny film. Dzień, dzień, dzień. Hitler Adolf w nim.
Wesołych świąt życzę Wam, wasz ulubiony śmieciarz. Nie będę już się chwalił, co wczoraj znalazłem na spacerku ostatnim przedświątecznym. W każdym razie życzę Wam, żebyście znajdowali bardzo dużo fajnych rzeczy, żeby Wam śmietnik darzył, żebyście znajdowali tyle fantów, żebyście nie mieli gdzie tego upchnąć, żeby klienci, którzy chcą od Was kupić, żeby Wam walili drzwiami, oknami, wydzwaniali w Wigilię i w Nowy Rok, i w Sylwestra o północy o ogłoszenia z O L X-a. Także tego wszystkiego Wam życzę i żeby się Wam to spełniło, bo mnie to się spełnia. Dzwonił przed chwilą do mnie facet, że chciał kupić rożno za trzysta złotych, które znalazłem w śmietniku. Rożno jest tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku. Stare dosyć, ale karteczka była, że rożno jest sprawne. Nawet ma tam wyposażenie, tacki, druty, różne nadziewaki, różne różniaste sprawy. Także sprawdzałem, podłączałem, grzeje, góra, dół. Jest pięknie, cudownie, trzy stuwaśki. Zadzwoni po świętach. Także życzę Wam tego samego, żeby się Wam dobrze wiodło i cześć.